Jeżech na łōnce, na szyrokim. Widać, że aż potōnd była woda, całŏ łōnka była zalotŏ, tu jeszcze, tu już zeszło. Ale to pikuś. Cyna wylała. Wszyndzie, jak sie ino pojrzy, to je jedno wielkie jezioro. Tu je jeszcze czyńść łōnki pod wodōm. Tu już niy ma co liczyć, że bydzie jakŏś kiszōnka w tym roku. Tu dokładnie widać, jak woda była daleko. Niy wiym. Tyn tydziyń raczyj niy ma szans, żeby tu wjechać, podorywka robić. Nawet te wszyjske sztyngle, co żech posiek, to kaś ôdpłynyły. Tam ino ptactwo sie mŏ dobrze. Tu sōm te sztyngle. <laughs> Ô, już mlasko pod butami, niy ma co iść dalij. No, witōm was wszyjskich w kolejnym filmie. Jak wiycie, o, ale zmazane. Lepij chyba ja. Jak wiycie wszyscy pewnie, co nas tu spotkało na południu, na południowym zachodzie. Na szczęście w mojej miejscowości aż takiej tragedii nie było niż tam Nysa, tam Kotlina Kłodzko, te tereny. No ale i tak ludziom pozalewało. Jeśli nie piwnice, to nawet, no, niekerym piwnice, niekerym nawet do chałupy sie nalało. U mnie na szczęście nie było takiej tragedii. Wybrałem się dzisiaj na pole, żeby po kukurydzy zrobić taką lekko podorywka, bo zabiło to na amen tyn deszcz. Zaklepało. I to troszka to rusza. Niech troszka chwasty pokiełkujōm, niy? Inni robiōm talerzōwōm abo jakimś agregatym, a jŏ podorywka, no. Bo taki sprzynt posiadōm.
Tak totalnie na płytko. Troszka tu je nierówno, czasym sie traktor kiwnie w lewo, czasym w prawo. Czasym piyrszŏ skiba bierze wiyncyj, czasym ôstatniŏ wiyncyj, no ale to je ino takŏ podorywka, żeby to ruszyć. Żeby potym agregatym przelecieć i te korzynie trocha wykulać. Bo potym sie lepij ôrze, no. Najzwyczajnij w świecie. Kożdy ôrze, jak może i robi tym, co mŏ. Może sie kiedyś jakoś taniŏ talerzōwka udŏ wyhŏczyć. Zobaczymy. Wciepłem wam chyba jeszcze na poczōntku tego filmu krajobraz z drugigo pola. Tam to, myślã, po niedzieli udŏ sie wjechać, żeby ta podorywka ôgarnōńć. Bo tam to bydzie cołkiym syf i beton. No, tu akurat wjeżdżōm w miejsce, przez kere leciała woda. Ale niy wypłukało na szczynście dziur, także tu niy ma tragedii. W 97. to tu wypłukało normalnie taki rōw, a niby rzeka. Niy wiym, jak to potym ôjciec se z tym poradził, bo jŏ to wtedy gōwniŏrz byłem, no. Niy interesowołech sie jeszcze jako tako polym, no, że jak ôjciec chcioł, to sie mu pōmogło, niy? <clears throat> Ôwies elegancko rośnie, teroz dostoł wody, trocha ciepła i idzie w ôczach. No, zaczynōm sie zastanawiać, czy tej wody niy dostoł za dużo i czy niy zacznie rdza go mynczyć. Ale te środki wszyjske majōm ôkres karyncyje, niy? Zanim sie skarmi coś. I tak niy bardzo je jakiś, żeby tak krōtko działoł, żeby, bo to niy wiym, za jakeś 6 tygodni to bydzie ściōngane z pola. Mōmy dzisiej 19 września bodajże. Niy ma żech do kōńca pewny, ale coś takigo. No i myślã, że kōniec października, poczōntek listopada to znowu bydzie ściōngany, no obejrzymy, jak to bydzie rosło, jakŏ bydzie pogoda, czy bydzie ciepło, czy zima. No i czy ta rdza tego niy załatwi.
Odpad. Nawet kukurydza to trocha pokładło, bo wtedy ten piōntek 13 to zaczło padać. 14 sobota to już leci, waliło na maksa. I potym jak to namokło, to jeszcze wichura prziszła i niykere kukurydze, to tak niy szło rōwno, bo widzã, niykere kukurydze stojōm i niy sōm ruszōne, ale niykere sōm tak dość mocno zgiynte, niy sōm aż na ziymi, a przinojmnij tam, kaj widziołech, to sōm take pochylōne. Podejrzewōm, że to po prostu ta wichura wioła takimi pasami. No i jeszcze dodatkowo, no, to już było rozmokniynte, prziszoł wiater i troszka tam położył te kukurydze niykere. No ale co, z tym sie już nic niy zrobi, pōki to niy leży na ziymi, to kōmbajn to weźmie. Jŏ kukurydzy na ziarno niy mōm, tak że jedyn problym ôdpadŏ. Nawet sobie niy wyobrażōm, jakbych mioł telki ma rŏz zaorać. Już by trzeba praktycznie mulcher wziōńć wtedy, żeby to rozwalił, żeby to szło zaorać, niy? O, tu zaś idzie głębij, to trzeba wypłycić tyn pług. Trzeba to cały czas ôbserwować, no. Jŏ se to robiã tak, inksi robiōm inaczyj. Kożdy robi, jak uważŏ. Jŏ rozumiã, że chcecie mi doradzić, no ale docyniōm wasze dobre chynci. A jŏ se po prostu robiã tak, jak już to mōm przez te wszyjske lata wybadane i mōm se takõ swojã technologiã i tela, no. Jak wiadōmo, Ferguson mało poli. Wiela dokładnie niy wiym, nigdy niy mierzyłem. Wiym, że jak jadã orać ôd rana do nocy, to mi na dziyń bak wystarczy. A zorōm, no niy wiym, no 3 hektary to już je dobrze. No wiadōmo, dwuskibowy pług to pola niy ubywŏ. Spokojnie posiadōm tyż trziskibowy pług. I no Fergusonym na tych ziymiach to niy ma robota trziskibowym pługiem. To niy chce iść. Trziskibowe pługi to u nas zabijajōm do 80.
A jak ftoś mŏ wiynkszy trziskibowy pług, to nawet ôrze traktorym, co mŏ 100 kōni. Także wszystko zależy ôd ziymi. Jak ftoś mŏ lekkie ziymie, to może Fergusonym se lecieć i trziskibowym pługiem. A jak sie uprze, to niych se i sztyry zapnie, po mie, a za mie. Wilgoci teraz widzicie, jest pełno. Podobno tu u nas spadło 200 litrów w czasie tego Armagedonu. Ale jŏ niy wiym, bo moja miarka została wylotŏ, jak była trzeci rŏz pełnŏ, a potym jak ta woda tak zaczła, jak tyn deszcz tak zaczōł lŏć i wiŏć, to jōm wywiało kajś, no. Niy ma. Miarka znikła. Zostało ino te mocowanie i tyn patyk. Ale bydzie nowŏ, bo takŏ miarka je dobrōm rzeczōm. Jednego czasym niy rozumia, niy? Czymu pod filmikami z podorywek ludzie mi piszōm, wiela skib mŏ tyn pług. No to je podorywkowy, piyńcioskibowy. To niy je pług do głymbokiej orki. I nierŏz na takich filmach widać, jaki ôn je. Wiela ôn mŏ skiba i tak je ftoś w stanie napisać, co to je za pług i wiela mŏ skib, no. To niy rozumia tego czasami, niy?
No. I tak to leci. U nas teraz ci, co mieszkają na niższym terenie, bliżej rzeki, to mają wielkie sprzątanie. A i w takiej sytuacji się znajdują cwaniaki, nie? Bo u nas na przykład wystawili kontenery na zniszczone rzeczy, żeby ludzie wciepowali. A byli tacy cwani, że z rejonów wyższych, kaj woda nie dotarła, wozili swoje odpady. Nawet mi ktoś powiedział, że opony tylnie z traktora przy kontenerze były. Ja nie rozumiem, a skąd one się wzięły? Rozumiałbym, jakby przypłynęła rzeką, no ale podobno te opony, co tam stały, to były czyste. Wątpię, że ktoś umył ich, wyciągnął z rzeki i umył. No i przez to ten sposób odbioru został zaniechany. Teraz trzeba zgłaszać do gminy i będą spod posesji odbierać. No i dobrze, no. Tak samo jak ci przeklęci szabrownicy, co tam na tych zalewanych terenach okradają, czy to sklepy, czy domy prywatne. Nie wiem, jak domy to takim, to powinni zaraz na miejscu gnotek łapa upierdzielić i gotowe. Bo był filmik jest na necie, co obrabiają stacja benzynowa zalotą i nie wynoszą z niej jakieś jedzenie albo co. No gorzała. Albo ci wszyscy oszuści, co zakładają fałszywe zbiórki na powodzian. No to już, to powinno zaraz dziada zamknąć do pierdla, niech siedzi. Nie, niech odrobi przy tych wszystkich nieszczęściach, co tu teraz są. Łopata, mietła i wio. Z jakąś opaską na szłapie, żeby nie uciekł. Elektroniczną. Bo co z tego, że go zamkną, jak będzie pierun za nasze, siedział w tym pierdlu i żar i spał za nasze pieniądze, które teraz są całkowicie na co innego potrzebne.
A już nojbardzij niy na miejscu sōm te kōmyntarze w internecie, co sie ludzie wadzōm miyndzy sobōm, kerŏ kaczka je bardzij winnŏ. Czy ta starŏ, czy ta młodszŏ. Pewnie ôbie. Bez dwōch zdań. To sie człowiek musi nakryńcić tym głowōm tam i nazŏd. Masakra. <laughs> Kark, mięśnie karku jak pudzian po takim oraniu, niy? A, wyleza tak na chwila z tego traktora. Ale wieje. Drzwi bida ôtworzyć. Jasny gwint. O! No, wszystkie korzynie poprzewracane, teraz sie to, no niy mōm to może rōwno, no ale tym agregatym sie to dorōwno. Jak widzicie, szyba w drzwiach je. Ôna była no zabezpieczōnŏ kartōnym, żeby niy wybiło. Bo zawsze sie może jakiś kamiyń kajś trefić, niy? Szczególnie na tym drugim polu tam. Dobra, jak tam wyglōndŏ tyn mōj ôwies? Jako tako. Tu ôczywiście mysz. No bez jaj. Świyżo nakopane. Jeszcze jakeś motyki przeżyły. Niy utopiły sie. No bo pewny, że ône sie wytopiōm w tych dziurach. No, jak tu wyżarte. Tu to niy wiym, kurde, ôkop se robiła czy co? <laughs> Wyglōndŏ to tak w sumie dość fajnie. Ciekawe, co z tego wyjdzie, czy to rdzanie załatwi i czy sie to zbiere, niy? No w sumie jakby niy było, to przidŏ sie tyn, o, tu tyż świyżo nakopane, o, liście nawciōngane do środka. Kysz, motyko, siedź tam, uduś sie. <laughs> No je tych myszy do przesady. Tak to wyglōndŏ fajnie.
O, tu tyż jakiś placek. A, ale tu niy ma świyżo pokopane wszyjske norki. A, tu je. O, widzicie? Świyżo. Czyli sie małpy niy potopiły. A miołech takõ nadzieja, że już tela deszcza je, że sie motyki potopiōm. No, wyglōndŏ to w miarã. A, tyn wiater. Ale bydzie w głośniku słychać szum. Szum morza i fal. Chociaż to może niy, w tym mōmyncie niy na miejscu wspōminanie ô falach. Dobra, tu niy ma co nagrywać wielce. Taki po prostu krōtki filmik, bo jak sie ôkazuje, takie filmiki nojlepij sie sprawdzajōm. Takie filmiki sie nojlepij ôglōndajōm. Jak sōm dugie, to ludzie sōm mało cierpliwi i niy ôglōndajōm do kōńca. No także co? To trzimejcie sie. Do nastympnego. Jak zaś byda co robić, to zaś coś sie nagrŏ. Coś sie poglyndzi. <laughs> Pōki was to niy znudzi. Niy? Dobra. To co? Do miłej niedzieli. Trzimejcie sie, do nastympnego razu. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.